Żadne z was gimnastyczki.
Dawaj, dawaj!
No szeroko, no co to za kolana, Janek?
Nie, to, to nie jest możliwe.
Glamour! Blondie! Maja, co tu się dzieje? Ach, Janku, ty to widzisz? Maja przygotowuje się już do zawodów? Brawo.
Tak, tak. Albo raczej już nie. Moje torebeczki Cookie.
Maja, zawody już za chwilę.
Aisza, którą torebeczkę mam dzisiaj ubrać? Tą różową czy tą niebieską?
Laleczka Taylor ma fajne minki.
Ale Chloe też ma fajne minki. Wow, jaki makijaż.
To jest kolekcja Cookie Golden Gala.
Właśnie lubię tą kolekcję.
Maja, kiedy w końcu się zacznie przygotowywać do zawodów?
Ale tam mam jeszcze czas.
Masz jeszcze czas? Twoje zawody odbędą się już pierwszego grudnia.
Czyli właśnie, Aisza, mam jeszcze czas.
Ale pierwszego grudnia jest za kilka dni.
Co? Niemożliwe. Wow, ile akcesoriów. Aisza, zaraz się pobawię i będę ćwiczyć.
O nie, Maja, coś czuję, że bez mojej pomocy się nie obejdzie. W sumie jak zawsze.
To co proponujesz?
Za chwilę zobaczysz, idziemy na dół. A teraz oficjalnie, cześć wszystkim, tu Aisza, jesteście na kanale yoto toys. Zapraszam Was na nowy odcinek. Wiem, że od dawna czekaliście na filmik gimnastyczny, a więc zostawcie w górę, odliczam trzy, dwa, jeden, jest w górę, zaczynamy! Dzisiaj razem z Danielem, z Jankiem, Tosią będziemy przygotowywać Maję do jej zawodów. Mamo, dzielimy się na drużyny?
Słuchajcie, tym razem nie. Każdy będzie walczył o siebie. Słuchajcie, ponieważ... Yy...
Nie.
Da, Daniel, nie!
Słuchajcie...
Wcześniej miałam nadzieję na...
No właśnie, Janka.
Janka!
Słuchajcie, to będą pierwsze Mai zawody w tym roku szkolnym z nowym układem i słuchajcie, o co będziecie, o co będziecie walczyć.
To Maja!
Będziecie walczyć nie tylko o puchar, ale też o to, kto razem z Mają pojedzie na te zawody.
Zawody.
To znaczy, nie będzie uczestniczył oczywiście, ale, <laughs> ale, ale będzie po prostu Mai
Daniel! O nie, Daniel! Ja nie!
Lepiej w Minecraft wygram.
kibicował, ponieważ jedziemy do innego miasta, jedziemy do Wrocławia.
Ale kto pojedzie? Jak wy myślicie?
Aisza, ale jest ryzyko, że ty nie pojedziesz.
Ja w Minecrafta gram.
Zostanę albo z Tosią i Jankiem, z, Da- z Tosią i Danielem, albo z...
Maja, kogo byś chciała widzieć na swoich zawodach? Od serca.
Mam nadzieję, tak.
Ale wiesz, jak coś, to Aisza nie jedzie, jeśli ona przegra.
Wszystkich.
Wszystkich?
To jest różnica.
Wow, Maja, ale fajnie.
I my wygramy.
Ale czuję, że przegram.
<laughs> Daniel będzie starał się przegrać, żeby po prostu...
A on nawet się nie musi starać.
Janek!
Janek! Jakie będą zadania, jakie będą zadania? Albo fortuny.
Nie. Słuchajcie, dzisiaj będziecie walczyć, jakby każdy sam za siebie, ale przeciwko komuś.
Nie!
I to nie będzie Maja.
Komu?
Dobra.
Będziecie dzisiaj walczyli przeciwko zwierzakom. Czyli to będzie y, gimnastyczny challenge ze zwierzakami.
O, koteczki.
Koteczki!
Się tak nie cieszyłem.
A, a słuchajcie, tu są nie tylko koteczki, ale też pieski.
Posłuchajcie.
Nie będę spoilerować.
Nie, to są...
Koteczki i pieski.
<laughs>
A są, a są chomiczki?
Ja widzę... Ludzie! Cisza!
Co?
Są chomiczki.
To ładne.
Chomiczki ćwiczące gimnastykę, serio?
Chomiczki, tak, chomiczki.
Cisza w sali!
A,
Słuchasz mnie! Ustawiamy się na rozgrzewkę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja tak się stęskniłam za filmikami gimnastycznymi.
A co? Ale to jest najlepsza! Widać już po Aiszy. Już ręce ustawiła jak ja.
Bo ja się chcę wygrać i pojechać do Wrocławia.
Dobra siostra.
Nie, bo ja chcę do McDonalda tego pięknego.
A tak, jest we Wrocławiu, Maja.
Już nieprawidłowo. A! Stopy naprężone.
Daniel, Daniel, jak ładnie, wow!
Ała! Ale to boli bardzo.
Prawdziwa gimnastyczka!
Ale to bardzo boli.
Janek,
No złączyć pięty!
coś czuję, że za chwilę trafimy na S O R. Nie, nie będzie gimnastyki, nie będzie challenge.
No, no i trzymaj tak, no. To się idę do ciebie, jeszcze ciebie nie sprawdzałam. Co to za stopy w ogóle?
Em.
No strykaj no!
To się nie...
Dobra,
Ała!
Mogę już iść. Maja, dawaj coś szybciutko i lecimy. Maja mówi, że szpagę robimy.
To łatwizna.
Raz, poprzeczny, poprzeczny. Cześć.
Idź ode mnie, zła trenerko! Idź do Daniela!
Raz, dwa, trzy. Żadne, żadne w dwa z gimnastyczki.
A więc słuchajcie, za chwilę Maja wam zaprezentuje pierwsze ćwiczenie. Jakby to będzie pierwsza runda. Ogólnie rund, rund będziemy, będziemy mieli siedemnaście.
Kotkiem? A coś z pieskiem będzie?
Będziemy mieli siedemnaście rund i słuchajcie, po prostu będzie tak, za zaliczenie ćwiczenia punkt, czyli Maja, słuchajcie, będzie oceniała, za niezaliczenie zero. Ten, kto dostanie największą liczbę punktów, ten oczywiście wygrywa, tak?
I jedzie do Warszawy. Nie, do Wrocławia.
Więc Maja wam zaprezentuje pierwsze ćwiczenie.
Ała, sobie.
Odsuńcie się! Odsuńcie się!
Nie za wysoko. O! Mhm. Super!
A teraz powtórz Jaki szak.
Graj, graj.
Ręce z przodu, tak? I musisz podnieść po prostu, siedząc na pupie. No raz, dwa, trzy, a Maja ocenia.
A nie, bo trzeba po środku, po środku.
One, two, three. Aisza punkt. Za silny.
O, brawo!
O! dziesięć na dziesięć!
dziesięć na dziesięć.
Au.
To się, nogi proste muszą być.
Ja nie umiem.
Pró, próbuj, jak to ja nie umiem proste?
Ja nie umiem.
No ja nie umiem proste.
Na pierwszą próbę zaliczam.
Ale dobrze, jest okej. Dobra, Janek, teraz ty. O, brawo, ale chłopaki.
Też, też.
Chłopakom dobrze idzie.
Ja się nie spodziewałam.
We dwójkiem z Jankiem pojedziemy na zawody, bez Mai.
I kolejne ćwiczenie z pieskiem. Zobacz, Maja.
To łatwe. Jakieś za łatwe ćwiczenia.
Było tak na rysunku.
Tak, dokładnie.
E, nie, punkty, punkty.
Nie, a nie, to jest.
Tak?
Punkty.
Dobra, Janek i Tosia teraz.
Czyli było, czyli obojętnie, obojętnie w którą stronę.
Ja widzę, że Daniel bardzo się wkręcił.
Tak. O, super. Maja, zaliczysz czy nie?
Zaliczam wszystkim. Teraz z, kote, teraz z koteczkiem czy z pieskiem?
E, z koteczkiem. Pochylony. O, nie do końca. Super. I...
Ja nie widziałem.
<laughs> Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Nie, nie za bardzo. O, troszeczkę.
Proszę powtórzyć.
Aisza?
O, ale jeszcze nawet dobrze, dobrze.
No.
Nie, było dobrze, było dobrze.
Dobra, Aisza punkt. Daniel, szybko, szybko, szybko.
A czyli mieliśmy ćwiczyć sekundę dobrze.
Daniel punkt. Oj, oj, nie, nie, Daniel nie punkt.
Nie. Nie, to pochylone.
Daniel, czemu?
To tak samo jak kotek.
Nie, jest, jest dobrze, tak.
Daniel, dawaj, dawaj.
O, jest dobrze.
No jest, jest.
Jest punkt.
Masz, teraz ja.
Janek?
Dawaj, Janek.
O, brawo!
Janek prawie mostek zrobił.
Super.
Tak, punkt.
To jest kolejne.
Piesek.
Piesek!
Ja bym się tak nie cieszyła. Dokładnie. Super.
Oj!
Je, udało się.
Nie, ta noga nie, nie.
No ja nie rozumiem, o co chodzi. Jeszcze
Tak, trzeba rękę i nogę.
Tak? I, i ręka ta, Maja, nie ta, o.
Czekaj, po, daj ci pokazać Maję. No, no tak.
Tak, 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 Maja, Maja.
Tylko trochę to chyba za O!
Dobrze było.
Dobrze!
Dobrze.
Dobrze, Daniel!
Brawo!
Teraz y, Tosia.
To się, Daniel, naprawdę, słuchajcie, człowiek się wkręcił.
Brawo, następny uczestnik.
Nie.
Tosia, dasz radę! Tosia, Tosia!
Tak, Tosia, Tosia,
Yeah, jest punkt, jest, na
Było, było.
I teraz Janek.
pewno. Janek!
A jak to było?
Janek, dawaj. Janek, dawaj.
Tak. Ręka, ręka.
Ręka, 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 tak!
A czekaj, czekaj.
Tak, i nogę do góry. Jest!
Tak!
Brawo! Oj, wydaje mi się, słuchajcie, że Janek na, naprawdę najlepiej zrobił. Piąte ćwiczenie z kotkiem. Maja?
Z kotkiem. Taki czarno-biały, taki
A, a ja to umiem.
Nogi, tak, nogi razem.
czarno-biały. Czarno-biały.
Tak.
Przecież pokazywałem.
No, Ale jeszcze ogon trzeba dodać.
Super, brawo!
Ogon. No!
Tak!
Tak, tak!
Jest! Jest
Łatwe.
O plecy.
dobrze, super.
O.
Daniel?
Jest!
Wow, pięknie, bardzo ładnie.
Masz za pierwszym razem, Tosia.
Tosia?
Janek taki Tosia.
Ale...
Tosia, no to...
Jest! Jest!
No i Janek.
Brawo!
Jest.
Mam wygodny strój po prostu.
A czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs>
Czekaj.
Mm.
A chyba nogi.
Nogi, nogi, nogi na...
Nogi razem.
Tak, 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 tak.
Tak, nogi razem.
No nie, nie za bardzo.
Super!
Jest, było, było, było.
Było.
Punkt.
Maja, co tu się dzieje? Słuchajcie, pięć rund i w sumie każdy tą rundę zaliczył i póki co mamy remis, czyli co?
Czyli każdy pojedzie ze mną na zawody. Pokaż.
Mamy pieska.
Piesek!
Podobno już było chyba.
Zaczekaj, zaczekaj.
Super!
Dawaj, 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 yeah!
Aisza, dasz radę. Dobrze, dobrze.
Jest punkt?
Mam rękę.
Daniel!
Czyli...
O, dobrze!
Nie. Dobrze.
Dobrze!
Dobrze.
Tak?
Teraz ja. Zaliczamy. A, no dobrze.
Dawaj!
O, dobrze jest, dobrze. Mamy siódmą rundę i takiego właśnie koteczka. I można w tą stronę i w tą stronę. Ta ręka ciągnie się do góry.
A, do góry.
Nie.
Ale ręka tu.
Jest zaliczone, jest. Dobra, Daniel, teraz ty.
Nie, ja nie rozumiem, o co chodzi.
Ja też nie rozumiem, ale no.
Nie.
Nie, ty już za mocno się przychyliłeś.
Daniel zaliczone.
No i jest na palcu, jest na palcu.
Nie.
Co nie? Tak, jest dobrze. Janek!
Którą?
No Janek!
Popatrz!
Z przodu!
Popatrz! Janek, Janek, zobacz.
Z przodu.
A tu? No nie zaliczamy, nie. Ale nie, ja nie wiem, jak to zrobić.
Dlaczego? Dobrze jest.
Wszyscy znów zaliczyli. Ciii. Powiedziałam wszystkim, że idę do łazienki, a sama przyszłam po moje laleczki Kukilus. Ale super są te torebeczki. Zobaczcie, mamy tu trzy stylowacje. Kubę z gorącą czekoladą, buciki jedne, drugie, torebkę, pieska i dwie korony. A ta laleczka ma innego pieska i przesłodką babeczkę. La la la, idziemy na bal.
Maja, ja ciebie wszędzie szukam! Co ty tu robisz?
Ja idę do łazienki.
Do łazienki? Łazienkę też mamy na dole.
Eee, trochę zabłądziłam.
My na siebie czekamy i czekamy. Maja, chodź, wszyscy chcą się dowiedzieć, kto z nas wygra. I kto pojedzie do Wrocławia na zawody.
Aisza, która torebeczka bardziej pasuje do mojego stroju?
No Maja, chodź!
Nie pójdę, dopóki nie powiesz. Która torebeczka Kukilus bardziej pasuje do mojego stroju?
O Maja, jedna i druga.
Naprawdę?
Maja, no zobacz, tu jest niebieski kolor, a tu różowy. I jedna i druga torebeczka idealnie pasują.
Faktycznie. Aisza, ty masz czkawkę?
Tak, przez ciebie.
Jak masz czkawkę, to znaczy, że o tobie ktoś myśli.
Dobra, Maja, już chodź.
Nie! Ej, naprawdę pasują.
Maja, już idziemy.
To jest ten łysy kot?
Nie, to jest pies.
A, a łysy? <laughs> A no nie, nie łysy.
Dobra.
Ósma runda.
Maja, widzisz tego pieska?
Nie, to nie jest.
Dokładnie. Ło! A nóżki, tak, nóżki do przodu. Okej. Tylko do, do góry, nie na szerokość.
O nie!
Ja nie dam rady.
Aha, aha, robiliście, nie robiliście.
Nie, co to za stopy w ogóle? Naprężono mnie by.
Aisza! Zobacz. O, widzisz? One nie poszą na szerokość.
O tak?
Nareszcie łaiszy u kogoś chociaż niezaliczone. Łaiszy.
Tak? No, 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 no prawie.
O, tak, tak.
Jest, dobrze.
Daniel, punkt. Nie. Mały słodki, mały.
No, można.
Ale naprężone.
Naprężone stopy.
Są.
Nie! Naprężone to do przodu.
O, i do góry.
Nie, za nisko!
Do góry, do góry, do góry, trochę, trochę do góry.
To się niestety nie zaliczone.
Tak, do góry, nie.
I teraz tylko Daniel pojedzie.
A się na twarz.
Nie za bardzo.
Nie, dobrze jest.
Na zawody Mai pojedą Daniel i Janek.
Dziewiąta runda, mama pokaż ćwiczenie.
Teraz jest misio.
O, teraz tego nie, nie zaliczycie.
No właśnie.
No czekajcie.
Tak. O, misio trzyma się za stopy.
Au!
Nawet Mai się nie, nie do końca udało.
Nie, da, nie, zaczekaj, bo muszę...
Dobra, dobra, spokojnie.
Muszę...
Dasz radę, tak. O, yeah! Było, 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 jest, jest! Za stopy się trzymasz. I wyciągasz.
Nie! Nie, nie, nie!
Jest, było! Było, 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 było.
Było.
Daniel? Dan Daniel bardzo chce pojechać do Wrocławia,
Dobrze!
Do McDonalda.
naprawdę.
Mój grzbiet.
Tosia?
Na pewno teraz dostanie.
A ja myślałem, że to kocyk jest taki. Bo tak wygląda jak kocyk.
Nie, to nie kocyk. To jest miś, niedźwiedź.
To ja pierwsza odwrócone.
Wygląda jak kocyk.
Tak.
I druga. I wyciągasz mocno.
Nie!
No prawie.
Nie!
No, dawaj, jeszcze trochę.
To się niestety nie zaliczone.
Zaczekaj, czyli tu i zrobić...
Tak, musisz się trzymać. No szeroko, no co to za kolana, Janek? Zobacz, kolana nie blisko.
A!
Rozszerzone. Wow!
O!
Wow!
Ej, ej, to było ładne.
Janek zaliczone. I dziesiąta runda.
Słuchajcie, mamy pieska, Maja już widziała swój obrazek. Robimy to na pewno.
No to łatwe. To jest mostek.
Co?
Maja, patrzysz tu. Brawo!
To jest mostek.
Yeah!
Proszę powtórzyć.
Może Janek być pierwszy.
Janek, chcesz być pierwszy?
Z kolejnością.
No proszę.
Mam siostrę.
No ostatnio.
O, o, o!
Dobra.
Był mostek!
Ale był mostek, ale...
Ale ręka, ale ręka musi być.
Mostek tylko. Rękę, rękę. A jeszcze rezygnujesz, czy dalej próbujesz?
Próbuję.
Trzy próby są?
Tak? I rękę.
O, o!
A się niestety nie zaliczasz.
O, wow, wezwij się karetkę!
Dobrze. I je, ręka tylko. Jedna ręka.
Co?
No ale ty stoisz na głowie, na głowie.
Nie, nie zaliczamy.
Nie, to, to nie jest możliwe.
Tosia, Tosia! Mam nadzieję, że się nie uda.
Czyli ja mam niezaliczony.
Czy ja, ja mogę zaliczyć?
Nie.
Może tak. Powiedziałeś, że to jest łatwe.
Nie, nie zaliczamy.
No.
Patrzymy na Tosię.
Nie zaliczamy.
No, nie, nie do końca.
Ale jak...
Da się, ale przecież Maja przed chwilą zrobiła.
Teraz Janek powiedział, że, że to jest bardzo łatwe. Dawaj.
Janek, bardzo łatwe.
Nie.
Głowa, głowa, głowa. O!
Ona na głowie stoi.
Nareszcie nikt nie zaliczył rundy! Jedenasta runda glamour.
Zobaczcie, jaki kotek.
Glamour, blondy, glamour i brunetki.
Glamour! Blondie, glamour i brunetki!
Glamour, blondy.
Co tu się dzieje?
Glamour!
Tak, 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 dobrze. Dobrze jest, jest.
Glamour!
Zapięty za palce.
O tak, za palce, tak? I, i głowa, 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 szyja do góry, patrzysz na mnie.
Ale, ale, nie. Ale, ale no proste no.
Glamour!
Prosto nogi, właśnie.
No.
Szyja, szyja i tutaj. Aj, Maja, Maja, Maja.
Co? Super!
Jest, jest, jest.
Ale niby robię.
Co, dało się, jeszcze to zrobiła, do góry.
A jeszcze nie!
Trzymasz się za palce. Zobacz.
Plecak!
Daniel nie zalicza.
Coś.
Nie, nie.
Nie, zobacz, zobacz. Nie, pupa, pupa niżej, niżej pupa.
A, dobra.
Niżej pupa. I teraz patrzysz, super, udało się, jest, jest.
Dobra, teraz ja. Teraz tak.
Dobra.
Po pierwsze, po, e,
Mo- możesz się odwrócić, żeby... No albo tak. Pupa za wysoko.
za wysoko.
No.
A czy mam tam?
Tak.
A nie mam takiej dużej rąk.
Tak, pupa, pupa, pupa jest na, na swoim miejscu.
Można tak.
<laughs>
Dobrze, dobrze.
Janek, nie zaliczasz.
Piesek czy kotek?
Zabierajcie mnie do szpitala.
To...
Ciężki piesek.
<laughs>
Dasz radę to zrobić? O, wow, dobre! Maja, super!
Ale nie w to.
Tak, i teraz, tak, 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 jest! Było, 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 było!
Aisza zaliczone. Daniel, patrz.
Tak, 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 jest, jest, super!
Tak, było, było, było. Daniel zaliczone.
Tak, tak, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jest!
Jest, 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 brawo!
Jest! E, ja, e, ja.
Janek!
O, było! Jest!
Wow, to jest prawdziwy pies.
Każdy zaliczył ciężki element. Trzynasta runda.
I mamy tutaj kotka.
Ja tak robię na gimnastyce.
Dobra.
Tak.
Tak?
A, a
Super. I patrzysz tu, patrzysz tu.
Tylko ogon, ogon, kość, ogon, ja mam tylko wysoko.
<laughs> Super.
tak pięć.
A, dobrze.
Do góry. Głowa, głowa tu.
Ale trzeba tak pięć sekund trzymać chyba.
Kto powiedział?
Ja
Nie mówił.
Dobra, trzy sekundy trzymaj.
Nie, ja nie chcę na
Dobra, ale tu postaraj się.
Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy.
Super.
Aisza zaliczone. Do, zaliczone od razu.
Od razu.
Czekaj trzy sekundy. Raz, dwa, trzy.
On, on dziesięć utrzyma.
Już możesz.
Super, jest super.
No to na W F my robiliśmy.
No serio, tylko szybko, szybko, szybko.
Daniel zaliczone.
Ja tylko zrobić łatwo.
Tosia?
O, jest.
No i
Raz, dwa, trzy.
Jest, wyżej, wyżej.
No ja zrobię, ja tak.
Mamy to.
Super!
Raz, dwa, trzy, cztery.
<laughs> Janek. Jest, jest.
Um, czternasta runda dosyć łatwa.
Tak.
I okazuje się, że nic nie robi.
Tu jest piesek, piesek, piesek.
Pokaż. Ano.
O, pięknie.
Dawaj, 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 dawaj,
Jest.
Dobrze, super.
dawaj. Brawo, brawo, dawaj, dawaj, dawaj.
No szybko, szybko.
Daniel, Daniel, Daniel już nie, się nie może doczekać swojej wygranej.
Tak pojedzie na...
I już nie mogę, nie mogę się doczekać tych kilogramów hamburgerów w McDonaldzie.
Wow, jest. <laughs>
A później kolejna gimnastyka.
Dobrze to się jest. Janek?
Janek!
Ojej, to jest ja!
Glamour Janek!
O, teraz tak?
Glamour Janek!
Tak?
Tak.
No jest.
I teraz możesz śpiewać.
Glamour, blondy,
Blondy.
Ale za łatwe, za łatwe.
glamour, me.
Za łatwe. Zostały trzy rundy.
Co się stanie, jeśli będzie remis?
A, a, co się,
Będziecie mieli ekstra ćwiczenie od Mai.
a co się stanie?
I kto wygra, ten wygra.
A co się stanie, kiedy...
Piętnasta runda.
Słuchajcie, Janek widział to ćwiczenie i myślał, że to jest łatwe, ale to nie jest aż takie łatwe, bo to musi być...
O!
Szpagat to jest sznurek.
Dokładnie.
To łatwe, to łatwe.
Jasne, tak.
Leżysz sobie spokojnie.
Ja to tak zrobiłam. To ja...
Nie!
A!
<laughs> Nie, Nie, od... <laughs> co to jest?
Nie, co to? To jest jakaś patelnia.
A nie, jeszcze głowa do góry musi być. No co ty, no <laughs> co to ma być?
Jest! Zaliczone.
Nie, nie, na pewno nie.
Aisza, nie zaliczasz.
Słuchajcie, wszyscy myślą, że to jest taki rozluźniony kot, a tak naprawdę, tak naprawdę musi się położyć.
Nie umiem.
Tak, no połóż ręce.
Nie.
Ale nie, pomóc, pomóc?
Nie! Nie! Nie trzeba, nie, nie, ja ci nie wierzę, idź tam.
Ja lubię pomagać. Ja ci lubię pomagać.
No, ja widzę.
Nie zaliczam.
Dobra.
Nie, to się w ogóle...
To, to samo co Aisza.
Dobra, teraz ja.
Zaraz zobaczymy.
Ma.
Jak ja robisz?
Póki co nikt nie zalicza.
Nie.
O, jo, jo, no. Głowa, głowa, jeszcze głowa do góry.
Nie ma, nie ma!
Janek, Janek.
O, nie ma, nie ma!
O, nie, nie wiem, czy... No, no prawie, no jest dużo lepiej niż yy, u tej reszty. Co?
Ale nie ma!
Nie ma. No ta noga trochę zawodzi, a tak ogólnie fajnie, Janek, brawo, ale niestety.
Odpada. Szesnasta runda.
Mamy takiego pieska.
Um.
Pokręconego trochę.
A no.
To jest łatwe.
Okej.
Bo mnie teraz?
Dasz radę?
Nie, nie.
Mocniej. No dobrze, dobrze jest.
Mocniej chyba.
No właśnie.
Ty nie gadaj, tak nic nie zrobisz.
Ale zobacz, ta nóżka aż tu jest. Widzisz? Sto, stopa.
A Maja nie zrobiła tak.
<laughs>
Zrobiłam.
Nie, uważam, że zaliczony. Dobrze było.
Nie, nie, nic nie gadaj dla nim.
<laughs> On coś chciał gadać.
On mówił, niedobrze, musisz to
Tak?
No dobre, dobre.
jeszcze dalej.
No, ręce, ręce teraz.
Gdzie, jak ręce?
No właśnie.
Iksik jakiś taki.
Tak, nie tak.
Tak?
Tak, mocno.
A to jest zakręcone.
Tak.
O, zrobiłem.
Zaliczone.
Teraz to się, to się szybko.
Tosia?
Nie.
Dawaj, to dasz radę. Liczę na ciebie.
Mhm.
Inna noga.
Nie! Z przodu noga idzie, tak.
Ale nie ta, ta, ta noga, ta.
Nie do tyłu, nie do... O, tak. Ma, a Maja, patrz.
Zaliczone.
Tak?
No i Janek, dawaj.
Dawaj!
Janek, brawo.
O, dobra, dobra, dół dobrze, dół dobrze, dół dobrze.
Janek, brawo. A i teraz?
I ręce, ręce.
Jest!
Jest, zaliczone.
Wszyscy zaliczyli. Teraz dwie ostatnie.
Nie, ostatnia runda już. Już, ostatnia, siedemnasta runda.
Zaraz.
Uwaga, uwaga, mamy ostatnią, decydującą siedemnastą rundę. Zobaczcie, mamy takiego kotka. Tak, wydaje się, że taka poza jest łatwa do zrobienia, ty, tylko że tu noga musi być totalnie prosta.
Ale
Brawo, Maja! Uuu!
Trochę straciłem.
To jest niby zrelaksowany kotek, ale tak naprawdę...
taki wy...
No...
O nie, co ja robię?
No jest!
Nie, ale to jest prosta noga.
Nie, prosto, no, musisz się trzymać za palce.
Co?
I...
Znowu?
O, dobrze, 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 Aisza.
Znowu?
Dobra, Aisza? No, y, o.
O, o, o!
Zaliczone.
Ja mam długie nogi, ale krótkie
Daj ma.
No trudno, natura.
ręce. A ja nie mogę, ja muszę zginąć, ponieważ...
No, musi być prosto, prosto.
Ja nie dosięgam ręką prosto.
No to już.
Niestety nie zaliczone.
Tosia, dasz radę?
Janku będzie łatwiej.
Nie.
Zobacz, zobacz.
Nie, nie jest.
Ręka pod głową. O, o tak, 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 ręka pod głową.
Teraz wyrównaj nogę.
Wyrównaj nóżkę.
Nie ma, po prostu będą pochylone.
Nie, niestety nie prosta. Janek, tu, tu.
Janek Glamour!
Janek Glamour jedzie do Wrocławia.
Janek Glamour!
No, ręka pod głową.
Ręka!
Gdzie?
Ręka! Dawaj!
Pod głową.
Dawaj!
Wyprosty, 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 wyprosty. Jest! Jest!
Teraz jesteśmy tylko ja i Janek. Kto wygrał? Kto wygrał? Mam nadzieję, że ja.
Mam nadzieję, że ja, bo jadę do McDonalda.
A ja sobie na zawody.
Żeby jeść.
Zobaczę, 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 jak inni patrzą. Może ja wystąpię? Tylko muszę znaleźć perukę Mai.
<laughs>
Czyli podliczamy punkty.
Janek wygrał sto procent.
Dlaczego tak myślisz?
On miał najmniej zer.
A ja nie wiem.
Słuchajcie, punkty podliczone. I co Maja wyszło?
Aisza czternaście punktów.
Nie wiem, czy to dużo, czy mało, nie wiem.
Zobaczymy.
Dobra.
Daniel trzynaście punktów.
Ja nie jadę.
Trzynaście. Trzynaście. Jeszcze ci przywiezie wieśmak? Nie.
Tosia, Tosia dwanaście punktów.
Drwala. Tosia.
I ostatnie tu Janek czternaście punktów.
czternaście punktów!
Jedziemy razem!
Nie, nie, jeszcze jest Mai.
Nie, mamy remis. Tak, Maje ćwiczenie zadecyduje, kto faktycznie z was wygra.
Pytałam o, o ćwiczenie.
Daniel, kogo obstawiasz?
Uff, ja stawiam na Janka.
Co? Już, a jeszcze, jeszcze od siebie nie odbierze telefonu już nigdy więcej.
Przepraszam, przepraszam.
Słuchajcie, mamy już tu puchar dla zmotywowania Aiszy i Janka. Zobaczymy, kto z nich wygra.
Kto z nich wygra? Ja wygram.
Wygląda jakby
Mam nadzieję, że będzie foka teraz.
Słuchajcie, Maja już wymyśliła ćwiczenie decydujące. Uwaga.
Wow.
Dobrze.
I mam raz.
Możecie razem, tak. I od razu nie wiem, kto zaliczy, kto wyżej zrobi.
Aisza! Aisza!
No ona jest wyższa ode mnie.
I co?
No to będzie wyżej.
Ale jaka różnica?
Ale nie o to chodziło.
No to Maja mówi.
No to chodziło. Janek, ty robisz to do boku, czy ty, ty.
Do góry.
Ty robisz to do boku, a co?
Ło, Aisza, jest!
Aisza, Aisza!
A czekaj, ja się nie
Tak. Janek, byłem za ciebie, ale Aisza zrobiła lepiej.
Tam, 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 tam!
Na, nagradzanie!
Tam, tam, tam! Pierwsze miejsce! Aisza Maja!
Ale...
Do góry puchary!
Wydaje mi się, że Maja jest już przygotowana do zawodów.
Do widzenia!
Ja myślałam, że Daniel w tym wygra, a tu?
Stójcie!
Tada!
Kolejny raz!
Proszę się ładnie ustawić, pożegnamy się. Dobrze. Dziękuję za uwagę.
Pa.
Do widzenia i do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.
Ja się tak uczyłam, żeby wygrałaś pierwsze miejsce. Moja krew, moja! Ty musisz mnie pocałować, bo ja... Ja się nauczyłam tego! Ja się nauczyłam!
Co? Trochę lepiej co? Jeśli chcecie więcej odcinków razem z moimi przyjaciółmi,
I z Mają, i, i z mini Mają siostrą.
to zostańcie w górę. Do zobaczenia! Pa, pa!
Więcej Więcej ćwiczcie! Wow!